Dzisiaj dzień wyjazdowy. Nie tak tradycyjnie jak zwykle z Ostoi Tradycji w Malawie. Dzisiaj jesteśmy wyjazdowo w Rzeczycy Długiej. Rzeczyca Długa w gminie?
Tak.
W gminie jakiej to jest?
Nie wiem, Rudnik nad Sanem.
Rudnik nad Sanem.
Albo Stalowa Wola.
Czyli regionalnie to są Lasy Janowskie. Piękna puszcza. I dzisiaj z kompanią pod dowództwem Jacka Komudy opowiemy Wam troszkę o XVII-wiecznej Polsce. Chłopaki siodłają konie. Gospodarza też namówili, żeby siadł na konia. Konia XVII-wiecznego, tak? Zapraszam gospodarza, chodź tu gospodarz, przedstaw się.
Ukochany. Jestem.
To jest gospodarz rzeczony Jarek Lubera. Jesteśmy u niego w posiadłości pięknej. Konie szlacheckie
Ale powinien już zacząć siodłać konia.
do dzieła. Palenie fajki. To w ramach oczywiście nie kuracji, tylko rekonstrukcji.
Oczywiście, tylko rekonstrukcja, bo jako nauk palenie fajki jest zgubne. Jak wiemy z opisów choćby od Mickiewicza, pani Twardowska, Polacy jedzą, piją, lulki palą. I to jest właśnie taka lulka gliniana, wzór historyczny wykonany przez rzemieślnika. Co prawda Polacy przez długie, długie lata woleli używać tabaki. Tabakiery. O, fajka zgasła. Tabakiery były często bardzo zdobne, ale już w średniowieczu w Polsce znajdowano, z epoki średniowiecza znajdowano takie gliniane lulki. Liczne, liczne lulki znaleziono na przykład nieopodal na zamku w Szydłowie. Zatem palenie tytoniu jest w Polsce bardzo stare. W XVII wieku rozpropagowali to i handlowali tytoniem Szkoci. Z tego powodu, że uważano tytoń za śmierdzący, powodujący nieświeży oddech, nazywano ich śmierdzielami.
Nasza kompania, kompania swawolników z Diabła Łańcuckiego. Po kolei. Od prawego Witek, Jarosław Mądry, trzyma kasę, Szymon Okrutny, dobrze batorzy, z każdym ciosem wyrywa kawałki mięsa.
Szymek przy Witku nic nie dodał, że jest mądry. Nie ma czym się chwalić tak naprawdę.
Swawolnicy. Kim oni tak naprawdę byli? No mówiąc współczesnym językiem, można powiedzieć tacy bandyci, tylko z dużą dozą honoru. Natomiast jakbyśmy zajrzeli sobie do wszystkich aktów prawnych XVII wieku, to w tych aktach prawnych jest ciągle po prostu jakieś ustawy przeciwko swawolnikom, kupom swawolnym, kompaniom swawolnym. Myśmy taką kompanię swawolną oczywiście poza naszym Diabłem Łańcuckim widzieli chociażby w Potopie. To była Kmicicowa kompania, to byli tacy ludzie, pewni fantazji, ale jednocześnie niesforni, jak ich konie.
Ale skąd brali się swawolnicy? Toż to często byli żołnierze, jako i my, którym Rzeczpospolita żołdu nie płaciła. Wtedy oprócz, że wroga podchodzimy, ale i sami wyżyć musimy, wtedy i zdarza się i swoich, i jakiś dwór zrabować, i jako Kmicic łyczków w mieście batożkami po śniegu pogonić, kiedy spyży koniom nie chcieli dać.
Oto mamy typowego swawolnika. Biedny szlachcic za ścianku, ma chudego konia, ma rząd, ma pistolety, ma szable. Oczywiście to jest najważniejszy atrybut jego pochodzenia, jego szlachectwo. Pokaż, Szymonie, szable, tu masz szable.
Bo jak mawiał Andrzej Kmicic, kto szablę w dłoni zdzierżyć potrafi, a i byle jaką lada kupę swawolników skrzyknąć też potrafi, ten jest prawem w Rzeczypospolitej, ten ni sądów, ni hetmańskiej władzy bać się nie musi.
Swawolnicy. Służyli każdemu, kto dobrze zapłacił, ale mieli też swój honor. Służyli Rzeczypospolitej, kiedy była wojna, ale kiedy jej nie było, no to trzeba było jakoś na tego konia zarobić. Więc służyli Stadnickiemu, ale również Jackowi Dydyńskiemu. No byli takim fajnym, pięknym, staropolskim kolorytem. Oni ich konie, lekka jazda. I znalazł się w końcu kiedyś człowiek, który po prostu i zwyczajnie zebrał ich do kupy. Ale o tym za chwilę.
Ha! Ja, ja, a, tak, nie chciałeś zażyć? Nie. Słynnym zagończykiem i szablą do wynajęcia był Jacek Dydyński. Jacek Dydyński ze swoimi braćmi służył temu, kto lepiej zapłacił, ale swojego honoru też pilnował. Nigdy czynu niegodnego nie popełnił, nawet za największą sakwę. Ja! Broń się!
Jak ktoś nie za bardzo umiał robić szablą, to szukał szczęścia w łuku i kałkanie. Ha!
A co miał nasz bohater na głowie? Zapewne futrzaną czapkę, zwaną kołpaczkiem i okrycie wierzchnie żupan. Pod spodem hajdawery, jakąś delikatną bieliznę szeroką i zapewne buty czerwone lub żółtego koloru. Trzeba powiedzieć jedno. Jeżeli chodzi o strój, to prawdziwy orient z psim uchem, guzami i jeździ się w tym fantastycznie. A póki co...
Potwarz rzuciłeś na mnie! Głową za to zapłacisz! Ha! Ha!
Właśnie za dużo jak baba na przekupie targu gadasz!
Twoi towarzysze ci nie pomogą, bo to sprawa honoru! Ha! Ha!
Koniku!
Ja! Ha! Ja! Ja! Ha! Ha! Ha!
Tylko odważny człowiek mówi prawdę. I powiem, że naprawdę podobało mi się na planie filmu Diabeł Łańcucki. Myślę, że to będzie bardzo dobry serial. I na razie musicie uwierzyć mi na słowo.
Woda jest tu można by sobie...
Ja w filmie jestem bardzo ważnym aktorem. To jest taka scena z Radkiem Pazurą i w tle słychać huk muszkietu. To ja strzelałem.
Na chłopstwo mamy batogi, na szlachtę mamy szable, a na łotrzyków bandolety nabite w olstrach. Każdy chciałby być magnatem, szlachcicem i starostą. Jednak nie ma to jak być swawolnikiem, który każdy, jako Samuel Łaszcz, pozwami sądowymi mógłby sobie delię podbić. Yeah! Yeah! Koń szlachecki nie bał się niczego. Krew to gorąca, ale i wytrzymały wielce. To koń szybki, nie wymagający, aby wojsko komunikiem mogło i cały dzień iść, a on po takim marszu skokiem w bój ruszał. Yeah!
Koń polski nie był wcale taki duży na dzisiejsze standardy. To był koń dość chudy, kościsty.
Ale bardzo odważny, nie bał się niczego jak moja potęga. No bo to jest właśnie mój ukochany koń, kupiony w Sadinie w Hrubieszowie. Całe życie ze mną moja większa przyjaciółka, najwierniejsza fanka. Grała oczywiście w naszym serialu Diabeł Łańcucki i będzie grała jeszcze, jest to koń, no, szła pod Grasantami, szła pod Ernestem Nitą i będzie szła oczywiście pod Jackiem Dydyńskim, czyli Mateuszem Banasiukiem. Moja kochana potęga. Koń małopolski, starego typu, chudy, kościsty, wytrzymały, nie do zdarcia po prostu. Całe życie ze mną. Przepiękna kobyła. Chodź, Potusiu.
A ja jadę na kłoterze. To jest Golden Art Melody, popularnie zwana Melą. I najbliżej jej do konia XVII-wiecznego. Hej!
Klacz szlachetnej półkrwi. Koń bardzo wytrzymały i odważny. Można powiedzieć, że najprostsza recepta na takiego konia to trochę araba, trochę konia rodzimego, a w jej przypadku i Brandenburga.
Skoro dotrwaliście do tego momentu filmu, to znaczy, że te tematy pierwszej Rzeczpospolitej są dla Was tematami ciekawymi. I taki też chcemy, żeby był film Diabeł Łańcucki. A żeby był ciekawy, to muszą być ciekawe postacie. I to najchętniej, czy najlepiej skrajne. Bo taka też była Rzeczpospolita tych czasów. Dla przykładu, jestem tutaj w Zamku Dubieckim, nie bez przyczyny, na naszej tutaj przemyskiej ziemi. Tutaj w tym zamku, może nie konkretnie w tej lokalizacji, ale w Zamku Dubieckim urodził się Stanisław Stadnicki, później zwany Diabeł Łańcucki. Ale też w tym miejscu urodził się Ignacy Krasicki, książę poetów, bodajże taki miał przydomek. I banici, i poeci. Bo taka była Rzeczpospolita. Dzisiaj poznaliście kompanię swawolników, bo tacy też byli. I ten koloryt Rzeczpospolitej chcemy pokazywać. Ale bez was go nie pokażemy, bez waszego udziału, bez waszego wsparcia. 10% wartości projektu. Jeszcze te 70 tysięcy złotych do zbiórki. 600 kilkadziesiąt tysięcy już żeśmy zorganizowali, wydali i jeszcze jeden dzień zdjęciowy, dwa dni zdjęciowe i montujemy. Na dole jest link do zrzutki i zachęcam do wsparcia tego filmu, żebyśmy się jeszcze w tym roku mogli spotkać na premierze. Śpieszy nam się, aby ta premiera była jak najszybciej. Dziękuję.